Cześć słuchaczu, ja jestem Paulina i witam Cię w kolejnym odcinku podcastu Doświadczaj. Dzisiaj porozmawiamy sobie trochę o wewnętrznym dziecku. Wydaje mi się, że jest duża szansa na to, że pojęcie wewnętrznego dziecka już gdzieś widziałeś lub usłyszałeś. U mnie było bardzo podobnie, wielokrotnie już spotykałam się z określeniem wewnętrznego dziecka i w moim wyobrażeniu ta koncepcja wewnętrznego dziecka była zawsze związana z takim, z taką chęcią zabawy, ciekawością świata, z taką potrzebą zaspokajania takich właśnie dziecięcych potrzeb, żądz odkrywania tego, co nas otacza, próbowania nowych rzeczy. I zgłębiając bardziej ten temat, okazało się, że miałam rację, ale tylko połowicznie, jeśli chodzi o to, czym jest to wewnętrzne dziecko. Szukając informacji na temat koncepcji wewnętrznego dziecka, trafiłam na książkę Odkryj swoje wewnętrzne dziecko Stefanii Stahl. Oczywiście zostawię Ci wszelkie informacje o tej książce w opisie pod tym odcinkiem, ale właśnie, jeśli chodzi o tę książkę, to okazało się, że ona w takim szerszym aspekcie traktuje wewnętrzne dziecko. To moje wyobrażenie było tylko połową z tego, co tak naprawdę jest właśnie w tej koncepcji wewnętrznego dziecka. I jak się okazuje, to wewnętrzne dziecko samo w sobie dzieli się na dwie części, ale oprócz tego teoria wewnętrznego dziecka zakłada istnienie w naszej głowie, w naszych emocjach takich trzech postaci, które możemy wyszczególnić. I są nimi dorosły oraz wewnętrzne dziecko, które składa się z, tutaj posłużę się pojęciami, które były w tej książce, z dziecka cienia oraz dziecka słońca. I koncept ten zakłada właśnie, że to te trzy postaci kierują naszymi emocjami, naszymi zachowaniami, ale żeby to w pełni zrozumieć, musimy teraz roz- rozłożyć te postaci na czynniki pierwsze. I na początek zajmijmy się czymś, co jest najłatwiejsze w ogóle w zrozumieniu, czyli naszym wewnętrznym dorosłym. I ten wewnętrzny dorosły to po prostu jesteśmy my jako dorosłe osoby i jest to postać, która myśli po, w sposób taki świadomy, czyli my dorośli podejmujemy jakieś racjonalne, logiczne decyzje, bazujemy na swojej wiedzy, nie, ba- nie kierujemy się tylko emocjami, ale potrafimy racjonalnie ocenić sytuację, wysnuć wnioski z tego, co widzimy i co ważne też w ogóle w koncepcji wewnętrznego dziecka, jako wewnętrzny dorosły potrafimy się zaopiekować tym naszym wewnętrznym dzieckiem. I teraz spójrzmy sobie na wewnętrzne dziecko, ale bez rozbijania go na mniejsze części. W ogóle Popatrzmy na to, skąd to pojęcie wewnętrznego dziecka się bierze, jak się w ogóle to wewnętrzne dziecko w nas kształtuje. A więc wewnętrzne dziecko tworzy się w okresie dziecięcym, mniej więcej od narodzin do szóstego roku życia, kiedy to nasz umysł jest najbardziej chłonny na nasze otoczenie, na to, co dorośli dostarczają nam w relacjach, to, co okazują nam nasi bliscy. Wtedy właśnie do szóstego roku życia tworzą, tworzy się najwięcej połączeń neuronowych w mózgu, więc przyjmujemy bardzo wiele bodźców, które się w naszym umyśle zapisują. I właśnie w tym dziecięcym, wczesnodziecięcym okresie potrafią się w nas zapisywać zarówno jakieś lęki, traumy, jak i takie poczucie wysokiej własnej wartości, jak i odwaga do robienia rzeczy, w zależności od tego, co stanie na naszej ścieżce i co będą nam wpajać nasi najbliżsi. I teraz, patrząc na, na to ogólne podsumowanie wewnętrznego dziecka, możemy stwierdzić, że idealnie uzupełnia nam temat ostatniego odcinka podcastu, czyli o własnej ścieżce, bo tam też poruszałam temat tego, że właśnie dużo ludzi w okresie dziecięcym jest w stanie na nas wpłynąć i ukształtować w jakiś sposób. I co jest ważne jeszcze, to to, że to wewnętrzne dziecko, które się w nas kształtuje, dotyczy każdego z nas. Niezależnie od tego, jakie mieliśmy dzieciństwo, po prostu wykształciły się w nas trochę różne schematy, trochę różne sposoby reagowania na różne sytuacje. I niezależnie od tego, jak dobrze nasi rodzice nie chcieliby nas wychować, jak dobrze nie chcieliby się nami zaopiekować, to prawdopodobnie każdy z nas ma w sobie jakieś takie rzeczy do przepracowania, coś, co może w sobie ulepszyć, bo nikt z nas nie jest idealny i tak samo nie ma na świecie idealnych rodziców, którzy będą alfą i omegą i będą dokładnie wiedzieli, w jaki sposób mają poprowadzić dziecko tak, żeby wyrosło na idealną jednostkę. Nie ma czegoś takiego, dlatego każdy z nas w mniejszym, większym stopniu może się utożsamić z konkretnym właśnie rodzajem wewnętrznego dziecka. No i teraz tak, jakie są te rodzaje wewnętrznego dziecka? Bo tutaj możemy je podzielić na dwa właściwie rodzaje, czyli dziecko słońca. I dziecko słońca to jest właśnie to dziecko, o którym ja myślałam jako wewnętrznym dziecku, jedynym, <laughs> a okazuje się, że jest jednym z dwóch. I jest to dziecko, które jest żądne przygód, jest ciekawskie, jest podekscytowane, kiedy może zrobić coś szalonego, coś ciekawego. To jest właśnie to dziecko, które karmi się takimi przygodami, zabawą. I w przeciwieństwie do wewnętrznego dorosłego, to zarówno dziecko słońca, jak i kolejne dziecko, o którym ci zaraz opowiem, To jest rzecz, która znajduje się w naszej podświadomości. I o ile właśnie dorosły jest to postać, która bazuje na świadomości, o tyle właśnie wewnętrzne dziecko bazuje na naszej podświadomości. No i wiemy już mniej więcej, czym jest dziecko słońca. To drugą, drugim tym naszym rodzajem dziecka, które mamy w naszej podświadomości, jest dziecko cienia. I to dziecko cienia jest odpowiedzialne za wszelkie lęki, strachy, traumy, smutki, jakieś negatywne emocje, które zapisały się w nas w okresie dzieciństwa, czyli najczęściej właśnie w tym wieku od narodzin do szóstego roku życia, ale te granice są dość płynne, bo może się okazać, że pozapisywały się w nas również jakieś negatywne wspomnienia, negatywne emocje z czasu szkolnego i one też mogą mieć dzisiaj wpływ na nas. I dlaczego właściwie poruszam dzisiaj ten temat wewnętrznego dziecka i jak to się ma do naszego tematu przewodniego, czyli zdobywania doświadczeń? Ano ma się bardzo, ponieważ w zależności od tego, które dziecko kieruje bardziej naszym życiem, które ma na nas większy wpływ i któremu pozwalamy przejąć nad sobą kontrolę, sprawia, czy te doświadczenia zdobywamy z łatwością czy z trudnością. I chodzi mi tu o te pozytywne doświadczenia, czyli na przykład rozwijanie swoich pasji, rozwijanie swoich hobby, decydowanie się na jakieś y, kroki w naszym życiu, które mają sprawić, że właśnie pójdziemy do przodu w tym rozwoju. I o ile właśnie głównie naszym życiem kieruje to dziecko słońca, czyli ta postać, która jest odważna, jest żądna przygód, jest ciekawa nowych doświadczeń, to mamy trochę mniejszy problem z tym, żeby próbować nowych rzeczy w życiu. Natomiast gorzej jest, kiedy stery przejmuje dziecko cienia i wtedy kierujemy się trochę bardziej lękiem, jesteśmy bardziej zdystansowani, mniej odważni, ale to też różnie z tym bywa, bo to zależy od doświadczeń, które pojono nam, które przydarzyły nam się w tym wieku dziecięcym. I ważne jest to, żeby uświadomić sobie, że w ogóle taka istota y, funkcjonuje i jakkolwiek byśmy jej nie nazwali, to że takie zjawisko zachodzi, czyli zdarzenia z dzieciństwa mają na nas wpływ w dorosłym życiu, bo zakodowały się w naszym umyśle. I czasami to wychodzi w takich dziwnych sytuacjach, kiedy zupełnie nie jesteśmy w stanie racjonalnie gdzieś tych rzeczy na pierwszy rzut oka ze sobą połączyć, bo weźmy sobie na przykład y, osobę, która ma trudności, żeby iść do przodu z jakimiś swoimi projektami, żeby podejmować się nowych działań, bo ma z tyłu głowy, że na przykład nie nadaje się do tego, że nie jest w stanie czegoś zrobić, jest za słaba na to, za mało umie i nie może się po prostu w tym rozwinąć. I załóżmy, że nie ma racjonalnego powodu, żeby myślała, że nie jest zdolna do tego, ale na przykład w dzieciństwie okazuje się, że bardzo często była wyręczana z takich najprostszych czynności, albo na przykład rodzice robili za nią zadania domowe, nie pozwalali jej robić jakichś rzeczy, które, które chciała robić. I w tym momencie ciężko jest jakby na pierwszy rzut oka właśnie powiązać te dwie sytuacje ze sobą, a okazuje się, że to dzieciństwo, te sytuacje z dzieciństwa mogły wywrzeć bardzo duży wpływ na to, że ta osoba teraz boi się podejmować nowych działań, bo nie dostała tego bodźca, że jest w stanie poradzić sobie z czymś sama, że jest zdolna, żeby to zrobić, że nie powinna mieć problemów, żeby to wykonać. I być może jako racjonalny dorosły jest w stanie zauważyć to, że przecież nic nie stoi na przeszkodzie, żeby się rozwijać i iść do przodu, no ale właśnie ta podświadomość blokuje go i sprawia, że zamiast próbować rzeczy, zamiast się rozwijać, działać, to zamyka się w sobie i na przykład wycofuje się albo wpada w taki dół, z którego ciężko jej wyjść i myśli sobie, że no już nic dobrego na nią nie czeka. I przyznam Ci szczerze, że sięgając po tą książkę dotyczącą wewnętrznego dziecka, planowałam głównie wyciągnąć z niej teorię, dowiedzieć się o samym tym koncepcie wewnętrznego dziecka, o co z nim chodzi i na czym polega, a okazało się, że wyciągnęłam z niej dużo ćwiczeń, które wprowadziłam, zrealizowałam w swoim życiu i to jest super, bo okazuje się, że kiedy dostrzeże się to wewnętrzne dziecko w sobie, uświadomi sobie w ogóle istnienie czegoś takiego, że, że to może mieć na nas wpływ aktualnie, to co przeżyliśmy w dzieciństwie, to wtedy możemy popchnąć niektóre aspekty życia do przodu. I to, czego się dowiedziałam, to właśnie tym pierwszym krokiem, kiedy chcemy pracować z naszym wewnętrznym dzieckiem, czyli z tym dzieckiem cienia i dzieckiem słońca, to jest właśnie uświadomienie sobie, że istnieje coś takiego. Nawet jeśli nazwiemy to inaczej, to po prostu sam, sama koncepcja, samo to, że jakieś wspomnienia, jakieś doświadczenia się zapisują w naszej głowie, wpływa na nas. I dobrze jest też uświadomić sobie, co te rzeczy robią w naszym życiu aktualnie, jak na nas wpływają, co powodują i są do tego rozmaite ćwiczenia. Jednym z nich, i zachęcam Cię do wykonania takiego ćwiczenia, ale najpierw sięgnij po książkę, bo tam jest wszystko to dużo lepiej rozpisane niż teraz jestem w stanie Ci opowiedzieć, ale nakreślę Ci. Jednym z takich ćwiczeń, które moim zdaniem są najważniejszym takim głównym ćwiczeniem, szczególnie właśnie do uświadomienia sobie występujących jakichś tam problemów, być może trudności w naszym życiu, jest rozrysowanie sobie naszego dziecka cienia i dziecka słońca na kartce. I kiedy rozrysujemy sobie te dzieci, <laughs> to wpisujemy tam nasze doświadczenia, nasze wspomnienia właśnie z różnych sytuacji z dzieciństwa, które wpłynęły na nas w jakiś negatywny sposób bądź pozytywny, w zależności od tego właśnie, w który szablon będziemy wpisywać te rzeczy. I później możemy na podstawie tego wysnuć różne wnioski i przełożyć to na aktualne nasze doświadczenia, na aktualne nasze trudności, yy, na przykład w relacjach międzyludzkich albo z podejmowaniem się jakichś nowych wyzwań. No tego może być naprawdę dużo i każdy powinien podejść do tego indywidualnie. I właśnie kiedy już sobie to rozpiszemy, kiedy sobie uświadomimy istnienie wewnętrznego dziecka i wewnętrznego dorosłego, to jesteśmy w stanie pójść o krok dalej i spróbować zrównoważyć sobie te wszystkie postaci w naszym życiu, albo spróbować po prostu bardziej kierować życiem z perspektywy tego dziecka słońca bądź z perspektywy dorosłego, a jeśli chodzi o dziecko cienia, to będziemy w stanie trochę bardziej świadomie utulić to dziecko. Ja wiem, że to może zabrzmi trochę śmiesznie, ale bardzo ważne jest to, żeby jako dorosły już człowiek trochę pogadać z tym swoim wewnętrznym dzieckiem, przytulić je i powiedzieć mu, że już jesteśmy dorośli i te wszystkie rzeczy, które wydarzyły się w przeszłości, one mają jakiś tam wpływ, ale nie powinny już go mieć, bo jesteśmy w stanie już sobie z nimi poradzić i te sytuacje, które nas spotkały kiedyś, one już nie, nie spotkają nas w ten sposób, bo już nie jesteśmy zależni od kogoś. I w drugą stronę, dla naszego dziecka słońca warto jest wynajdować jakieś takie rzeczy, które pobudzą w nim ciekawość, które sprawią, że będziemy w życiu bardziej radośni, które sprawią, że będziemy mieć więcej ochoty na robienie rzeczy, że będziemy wyciągać satysfakcję z na przykład jakichś naszych hobby, zainteresowań, że będziemy się w nie wkręcać właśnie jak takie ciekawskie dziecko. I kiedy tak sobie podsumujemy to, o czym dzisiaj Ci powiedziałam, to dochodzę do wniosku, że rzeczywiście ta koncepcja wewnętrznego dziecka jest bardzo mocno powiązana z tematem własnej ścieżki życiowej i tego, że tym bardziej warto przepracować sobie pewne rzeczy, które dotknęły nas w dzieciństwie i iść już jako dorosły człowiek, jako osoba, która jest w pełni za siebie odpowiedzialna i może podejmować własne decyzje, warto iść tą naszą ścieżką, nie wybraną przez kogoś, kto choćby chciał dla nas najlepiej, to nie jest w stanie za nas zdecydować i za nas przeżyć życia. I myślę, że ten temat w taki czy inny sposób będzie się jeszcze nieraz przewijał w podcaście, bo nie jesteśmy w stanie tego uniknąć. Wiele takich tematów traktuje o tym samym, ale w trochę innych słowach, trochę na inny sposób i warto jest właściwie zapoznawać się z wieloma aspektami, bo być może okaże się, że odblokują w naszej głowie jakąś szufladkę, że poruszą coś w nas i sprawią, że będziemy się rozwijać. A rozwój w życiu jest bardzo ważny, szczególnie kiedy tego życia chcemy w pełni doświadczać. I myślę, że to już na tyle, jeśli chodzi o koncepcję wewnętrznego dziecka. Oczywiście mogłabym Ci opowiedzieć dużo więcej, ale zachęcam Cię, żebyś sam zapoznał się z tematem, bo jest on naprawdę ciekawy moim zdaniem. A dzisiaj chciałam zostawić Cię tylko z takim ogólnym wytłumaczeniem tego pojęcia, z taką zajawką i być może zachęci Cię to do zasięgnięcia po hmm, książkę jedną bądź drugą i do rozwinięcia tego tematu we własnej głowie. A póki co dziękuję Ci pięknie za wysłuchanie tego odcinka i życzę Ci pięknego dnia bądź pięknego wieczoru w zależności od tego, kiedy go słuchasz.